Widzowie! W momencie, kiedy nagrywam ten film, to jestem pierwszą osobą w całej Polsce, która otrzymała dostęp do nowej zdolności przyspieszającego żelu, ale już w normalnej wersji Stumble Guys bez bety. Oczywiście kupiłem ją i zobaczyłem reakcję innych graczy na to, że ja ją mam, a inni nie. Dlatego musisz obejrzeć to do końca. I pamiętaj, żeby na końcu sklepu raz na dwa tygodnie wpisywać kod ABRA, to jest super ważne. Kod ABRA! I po gadżety ABRA, tym jak koszulki czy opaski takie kozackie na dłoń, wbijaj na w w w kropka abra i ty do każdego zamówienia zdjęcie z autografem za free. Ej, dobra, jaram się naprawdę niesamowicie, popatrzcie na to, speed gel odblokowane. Każda nowa zdolność w Stumble Guys jest coraz ciekawsza, bo tutaj, słuchajcie, możemy mieć gaśnicę i pokazywałem wam, że ten żel serio cię przyspiesza. Mamy dziewięć tysięcy żetonów, oczywiście ulepszenie kosztuje dwa tysiące, potem trzy tysiące. No i oczywiście ten żel działa gorzej niż Bouncing Ball, czyli ten jeżyk czy piłka, kumacie. Ale połączenie tego z tym, kiedy to nagrywam, jestem pierwszą osobą w Polsce z dostępem do tego i będę chciał to sprawdzić zarówno na rankingówkach, jak i na grach standardowych. No to teraz tak, musimy oczywiście sobie wybrać ten żel. Wezmę go zamiast rzutu blokiem, bo emotki czy zdolności, które nam się teraz przydadzą, no to na pewno, słuchajcie, niewidzialność, ona się przyda. No ten żel jest nowy, więc go bierzemy. Oczywiście piłeczka, no i chyba tarcza. Ewentualnie można, słuchajcie, wiecie co, wziąć kopnięcie zamiast niewidki, żeby zobaczyć, czy dalej będziesz miał ślizg z żelem. Odpaliłem randomową mapkę na dosłownie dziesięć sekund, żeby zobaczyć tą emotkę nieulepszoną. Pamiętam, że na becie to sprawdzaliśmy, ale chcę zobaczyć, czy po prostu na tej wersji Stumble Guys ona działa dokładnie tak samo jak na becie. To nie jest takie oczywiste, jak mogłoby wam się wydawać, co nie? Mamy tutaj oczywiście także naszą piłkę, o której już wspominałem. Ona jest wymaksowana, więc ona jest bardzo szybka. Natomiast ten żel też nie ma co, słuchajcie, nie ma co. Naprawdę, jak jesteś w jego zasięgu, no kurczę, unikając skakania czy skręcania, on faktycznie sprawia, że ty jesteś szybki, bo kiedy skręcasz, no to... Nie, dobra, podczas skręcania on też oddaje. Czyli musimy uważać na skakanie, bo to warto pokazać, ale jeżeli skaczesz, no to niestety, ale no właśnie, nie masz tej szybkości. Więc skoro wszystko jest już jasne, to sprawdźmy grę standardową i rankingówkę, żeby następnie naszą zdolność ulepszyć. Warto tylko na start jeszcze zaznaczyć. Teraz mamy odnowienie co jedenaście sekund, wydłużenie czasu trwania, czyli to ile to trwa, prawie trzy sekundy, no i prędkość to pięć i pół. Wiem, mi też to nic nie mówi, spoko. Bardzo dobra mapka na start. Słuchajcie, pamiętajcie, kiedy ja wrzucam ten odcinek, to on był nagrywany dobę wcześniej, tak, dzień wcześniej, czyli dla was nagrywałem to wczoraj. I w tym momencie, słuchajcie, raczej ludzie nie powinni mieć właśnie tej, słuchajcie, zdolności. Macioch Pro! A widziałem, że już typo ma, bo one w tym momencie, słuchajcie, zostają przyznawane na konta. Zacząłem niestety, słuchajcie, te arenki troszeczkę później niż chciałem, Nagrywać sam początek tego odcinka i teraz już pierwsze normalne konta, nie tylko youtuberów, będą miały ten żel. Widziałem, że typo ma. Widziałem, że słuchajcie, jakiś totalny random ma ten żel, więc jestem bardzo ciekaw, słuchajcie, jak mu będzie szło, ale jeszcze bardziej mnie zaskakuje, co robi mój brat na tej mapie. Ej, serio, chcę to zobaczyć, chcę to zobaczyć, on tu zaraz podejdzie. Gdzie jest Macioch Pro? Widziałem go, widziałem, widziałem, widziałem. Jest Macioch Pro! Jest Macioch Pro! O co tutaj chodzi? Co się tutaj dzieje? Błagam, oby ten typ z tą żelową emotką czy zdolnością tutaj przeszedł do półfinału. Niestety nie widziałem, jaki to skin, więc wy mi możecie powiedzieć, czy on tutaj jest. Oby on tutaj był, bo to jest niesamowity zbieg okoliczności, że w tym momencie ktoś to ma. Serio, z minutę dosłownie temu, z dwie minuty temu, do, to właśnie te, te zwykłe konta, słuchajcie, też zaczęły dostawać dostęp do tej emotki i to jest niesamowite. To może być w ogóle pierwszy, słuchajcie, pojedynek ta emotka versus ta emotka na grze standardowej w ogóle na świecie, naprawdę, słuchajcie, jest na to szansa. Nie wiem jaka, nie wiem jaka, słuchajcie, nie mam statystyki jakby w głowie, ale naprawdę, uwierzcie mi, <laughs> jest na to szansa, wytyfy w ogóle. Dobra, tu mogłem polecieć skrótem, słuchajcie, ale ja mam dobrze, bo uwaga, robię so... Ej, ten żel mnie spowolnił! Widzieliście to, co? Ej, dobra, to był, słuchajcie, hardcore. To był hardcore, gdybym nie użył tego żelu, no to słuchajcie, byłbym szybszy. A ty po mnie wyprzedził, bo użyłem żelu. No dobra, to ej, tak szczerze, to było totalnie do ogarnięcia, że no raczej na tych pływanych mapkach ten żel, słuchajcie, nie ma sensu. Ale dobra, nadganiamy tego typa, słuchajcie, nadganiamy go, więc dawajcie, jest szansa, słuchajcie, jest szansa, że go tutaj jeszcze, słuchajcie, rozwalimy. Nie, chyba nie, słuchajcie, jestem tuż za nim, szkoda. Naprawdę, słuchajcie, powiem szczerze, że trochę szkoda. Ale dalej trzymam kciuki, żebyśmy w finale mieli tego typa z żelem. Wiemy już, żeby na mapkach pływanych tego nie używać, więc wy tego nie róbcie. I co nam się wylosuje, co nam się wylosuje? Okej. Blok dash, no nie jestem przekonany, że tutaj, słuchajcie, ta zdolność w ogóle nam pomoże, ale no kurczę, gdyby była jakaś mega przypałowa sytuacja, to żeby się jakoś uratować, coś ten tego, to co na pewno nam się przyda, to ta emotka, słuchajcie, ta emotka, tak, ona tutaj będzie miała sens. W ogóle widziałem e, z tą emotką jeszcze żelu, słuchajcie, przypomnę, na tym jungle rollu, że ktoś, kto miał, słuchajcie, tą emotkę, miał już ją trochę ulepszoną. Ja mam ją w tym momencie na zerowym levelu, czyli na tym absolutnie pierwszym. A widziałem, że typo właśnie, słuchajcie, mają na jakimś wyższym levelu. Serio. Tak czy inaczej, mam wrażenie, ale wiecie, to może być tak, że ja się totalnie teraz podjarałem, podnieciłem i to tak naprawdę nie ma sensu, co mówię. Ale słuchajcie, mam wrażenie, że kiedy używa się tego żelu, to chyba jest jednak lepiej. To jest chyba, słuchajcie, na tym Block Dashu lepiej, wiecie o ile? O tyle, że po prostu możesz szybciej uciec od tych wszystkich przeciwników. A jak przed nimi właśnie sobie tutaj uciekniesz, co nie? Na przykład o tak jak ja teraz, no to po prostu jest mniejsza szansa, że oni cię w głupim miejscu trafią i że cię po prostu rozwalą. Ajajajajajaj, a czy ty masz właśnie taką bransoletkę Abra Team? Popatrz, pomarańczowa, jest taka, jeszcze błękitna, czapeczka, koszuleczka, brelo, gościu, żeby sobie klucze przypiąć. Nie zgubisz ich wtedy, wpadaj na w w w kropka abra i ty, bo do każdego zamówienia dokładamy zdjęcie z autografem gratis, gdzie jestem ja i mój pies. Naprawdę, ale mówię, to może być tak, że ja się teraz totalnie podjarałem i wiecie, totalnie to, co mówię, jest bez sensu. Więc jeżeli tak, to sorry, ale mam takie wrażenie, że właśnie jesteś szybciej w stanie podjąć decyzję i ty po prostu jesteś już na początku tej mapki, a oni są na przykład jeszcze, powiedzmy, na końcu. Dobra, wziąłem sobie tutaj, słuchajcie, tarczę, więc teraz z tą tarczą musi nam się tutaj udać przeskoczyć. Dobra, mamy to. Zostanę, słuchajcie, sam na sam z jakimś... A, nie sam na sam, jest nas tutaj, słuchajcie, trochę więcej. Ej, z tym, że... Ale to jest szybkie! Ej, on jest nieulepszony, a to było tak szybkie, że ja prawie przewaliłem w te kolce. Czekaj, co to było w ogóle? Co to było? Okej, dobra, tutaj słuchajcie, zdecydowanie emotka tarczy, zdecydowanie, dobra. Liczymy na to, że gość odpadnie. Nie wiemy, czy on umie sejwować. Nie mamy, słuchajcie, bladego pojęcia, czy on umie sejwować. Trzymamy kciuki, żeby nie... Dobra, wygrywamy pierwszą giereczkę ze zdolnością żelu. I czy ona pomogła wygrać? No kurde, chyba tak. Przyznajmy sobie szczerze, aż się prosi, żeby ten speed gel ulepszy. Ale zagrajmy jedną rankingówkę, zobaczmy, może teraz on wcale nie odda. O kurde, gdybym wiedział, że da nam Block Dasha wersję legendarną, to wziąłbym skok. Wziąłbym, widzowie, skok. Mamy tutaj w ogóle dwóch widzów, więc siemano, pozdrawiamy bardzo, bardzo serdecznie. I jedziemy, słuchajcie, jedziemy z naszą emotką żelu. Let's go, let's go. O kurde, ej, to jest naprawdę szybkie. Serio. I w ogóle mam wrażenie, że kiedy ja, słuchajcie, daję ten żel tutaj ludziom i oni przez to, chcąc, nie chcąc, ale jednak się, słuchajcie, mocniej ślizgają, co nie? Nie do końca wiedzą, co zrobić, to oni mają, no właśnie, większy problem, słuchajcie. Totalnie mówię to bez beki, że oni się po prostu ślizgają i nie do końca wiedzą, co zrobić. Patrzcie, co się w ogóle dzieje. My gramy sobie rankingówkę, na której, słuchajcie, już odpadło tyle osób? Co jest w ogóle grane? Dobra, biorę sobie tarczę, bo to mi się średnio podoba, słuchajcie, ta sytuacja. Naprawdę, to jest dziwne, słuchajcie, to jest naprawdę dziwne, że oni tak szybko, słuchajcie, tutaj podpadali. Dobra, ja sobie przeskoczę tutaj, przeskoczę sobie tutaj, bo tu zaraz ktoś mnie trafi i znowu żel! Let's go! Let's go! Ej, naprawdę jestem szybszy, słuchajcie. Jestem z tym żelem szybszy i to mi odpowiada, słuchajcie. To mi naprawdę, to mi naprawdę pasuje. Nie będę, słuchajcie, w ogóle tego ukrywał. Oj, widza uderzę. O, żeby nie było akurat widza, to nie chciałem uderzyć. Serio to mówię. Akurat widza to nie, nie, nie. Innego typa to tak, tak, tak. Dobra, patrzcie, tutaj z żelem se wjeżdżam. Pał, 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 pał. Ten żel, wiecie co jeszcze wprowadza? Mam wrażenie, że on wprowadza taki niepokój u moich przeciwników. Oczywiście może mi się to tylko wydawać i to może być totalnie, słuchajcie, w ogóle nieprawda, co teraz powiedziałem, ale takie, słuchajcie, mam wrażenie. O kurde, nie! Dobra!
Ty! Nie wiem jak, ale jakoś się, słuchajcie, udało to przejść. O masakra! O masakra! To nie było, słuchajcie, nic fajnego tutaj. Dobra, to ledwo to naprawdę udało się przeskoczyć, ale dobra, żyjemy, słuchajcie. Mamy się całkiem nieźle. Patrzcie, mamy tutaj cały czas widza, więc pozdrawiamy go oczywiście tutaj bardzo, bardzo serdecznie. Jedziemy z Abra Team! Ała! Teraz to naprawdę mi przywalił. Tak dość srogo. <laughs> Okej, jadę sobie tutaj, słuchajcie. Jedziemy sobie teraz tutaj tędy, dobra. A i chciałem odpalić T N T, ale mi się nie udało! Sygniasz! Jan! Dobra. Dobra, i daj mi teraz tarczę. Daj mi tutaj właśnie teraz tarczę. Tutaj sobie przeskoczymy. Dobrze, dobrze, dawaj widzu. Dawaj widzu. D G H W U. Nie odpalaj mi tego T N T. Zostaliśmy sami, Abra Team! Nice! To nawet jak odpadnę, to ja mam dobrze. To ja mam, to ja mam bardzo dobrze. Dobra, czy on to zasejwuje? Czy on da radę zasejwować? Nie! Ej, kurde! Druga gierka, drugi żel, druga wygrana. Lubię dużo R P. Weźmy skina influencer i dodatkowo ulepszmy naszą emotkę specjalną czy zdolność specjalną. dwa tysiące żetonów, słuchajcie, to kosztuje. Okej, nie mam z tym problemu. I pytanie, czy my chcemy, słuchajcie, aby było szybciej, czy żeby dłużej trwało, czy żeby szybciej się odnawiało? Sytuacja wygląda następująco. Możemy zrobić, że z jedenastu sekund odnowienia zrobi się dziesięć. Możemy zrobić, że prędkość się zmieni ciutkę i jeżeli chodzi o wydłużenie czasu trwania, to też będzie to ciutkę. To ja chyba wolałbym tym trochę pospamować. Wolę mieć tą sekundę, słuchajcie, szybciej. I wiecie co, dajmy jeszcze dwa tysiące kolejnych żetonów. Też nie chciałbym za dużo wydać, żeby móc oczywiście znowu potem to sprawdzić, że za chwilę wydam więcej po kolejnej grze, to mam na myśli, co nie? Więc dobra, skróciliśmy sobie czas i co, może teraz zmienimy prędkość albo wydłużymy czas trwania. Dawajcie, wydłużymy sobie czas trwania. Okej, to jest całkiem fajne duo. Kurde, chciałbym mieć, słuchajcie, to gaśnicowe coś. To wygląda genialnie, albo tu, że masz węża, albo pastę do zębów. Strasznie mocna zdolność. Polskie kroki oczywiście się zgadzają. Ej, rewelacja, że ta mapka znowu nam się trafia, słuchajcie. Jungle Roll jest genialny pod to. Naprawdę, to jest po prostu genialna mapka. I teraz będę chciał to przetestować zarówno, słuchajcie, właśnie z żelem, jak i z piłką. Najpierw wezmę sobie piłkę, żeby tutaj właśnie dość mocno przeskoczyć. I teraz, słuchajcie, jedziemy z żelem. Patrzcie. Ej, on jest napra- naprawdę, słuchajcie, jest szybszy. Naprawdę, słuchajcie, to jest, to, to, to jest różnica, słuchajcie. Ja czuję tą różnicę, totalnie mówię to bez beki. O kurde, tutaj, o yo, o yo, o yo. Dobra, i tutaj patrzcie to, biorę sobie znowu żel, ej, jestem dużo szybszy, słuchajcie, jestem naprawdę z nim absolutnie dużo szybszy i ta różnica, słuchajcie, jest ogromna, jest naprawdę ogromna. Patrzcie w ogóle, gdzie są typy, no nie? Ja wiem, oczywiście połączenie właśnie, słuchajcie, piłki z tym żelem to już w ogóle jest naprawdę gruba rzecz, żeby nie było. Natomiast, no kurde, jakie co? Ej, dobra, piłka na tych płast- Po, po płachtach żelowych to to jest absurd, słuchajcie, to jest naprawdę absurd. To... Dobra, powiem szczerze, ta emotka serio jest warta wymaksowania. Chłopa, co zapędziło na trawę. Okej, jakie tutaj mamy rangi, jakie tutaj mamy skiny? Być może ktoś ma już tą zdolność, chociaż w to wątpię. A szkoda, a szkoda, bo chciałbym się zmierzyć z takim typem. I uwaga, jaka będzie mapka. O, idealnie, znowu długa, w miarę płaska mapka po to, żeby przetestować żel. Mamy w ogóle platyniarza wśród naszych przeciwników, więc fajnie, słuchajcie, naprawdę fajnie. Dobra, uwaga, biorę se żel właśnie, biorę se teraz żel. Co? Ej, dobra, teraz to akurat komuś się chyba coś pokićkało, gościu. Tak nie może być, słuchajcie, tak nie może być. Zdecydowanie, teraz biorę żel, biorę żel, biorę żel, tutaj lecę, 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 lecę. I słuchajcie, naprawdę trzeba, trzeba troszeczkę, słuchajcie, nadrobić. Nie podoba mi się to, że oni są z przodu, to mi się naprawdę w ogóle nie podoba. Dobra, okej, okej, tutaj trzeba, słuchajcie, przeskoczyć. No i teraz tak, co my mamy niby teraz zrobić? Ja bym sobie tutaj właśnie podskoczył. Tutaj bym... Co? Co ja miałem niby zrobić? Co ja miałem, kurde, niby zrobić? Ej, co się w ogóle dzieje? Dobra, macie tutaj żel, weźcie se poskaczcie po tym żelu, bo naprawdę on strasznie oddaje, on jest taki super szybki. Na takich zwykłych, płaskich mapach to nawet nie ulepszony żel. Mam wrażenie, że urwał mi co najmniej sekundę, a może nawet dwie sekundy w przejściu na metę. Serio, tą różnicę moim zdaniem czuć. I pytanie, co dostaniemy na wielki finał? Fajnie byłoby dostać jakąś gierkę wyścigową, ale może jakąś dłuższą? No dobra. Ej, powiem szczerze, podważ może być genialny, bo przecież ja muszę tutaj mega szybko właśnie balansować między tymi biedronkami. Okej, wiemy już, że podskakiwanie z tą emotką żelu, no to jest pomyłka, że lepiej nie podskakiwać, ale tak czy inaczej bieganie, słuchajcie, jest dobre. Zauważcie, przecież te biedronki będą coraz szybsze, one będą coraz, słuchajcie, bardziej wkurzające, a ja teraz mam dwie emotki, słuchajcie, które mnie przyspieszają, właśnie na przykład na wypadek, gdybym chciał uciec. Mocne, słuchajcie, mocne, strasznie mocne to jest, patrzcie, naprawdę, ja jestem szybszy. Ja to, słuchajcie, czuję. Pytanie, o ile procent jestem szybszy od reszty, ale to widać. Widać, słuchajcie, zdecydowanie, że jestem szybszy, co nie? Może nie tak jak w wypadku piłki, ale przypomnę, słuchajcie, piłka jest wymaksowana. Piłka, słuchajcie, to zupełnie inny, inny level. Co? Nie. Ej, dobra, to było głupie. Nie ma to jak się zagadać i na przykład, nie wiem, nie zwrócić uwagi na to, że kurde, jesteś przy samej barierce? No tak, widzowie, ale to trzeba mieć więcej niż dwa I Q, ja po prostu nie mam. I się zagapiłem, no sorry, tyle w temacie. Jan Dzban. Słuchajcie, ja bym to teraz w ogóle chciał ulepszyć, bo zaraz zagramy sobie rankingówkę. Ale serio, ulepszmy sobie o te dwa tysiące. I teraz pytanie, czy chcemy jeszcze mieć większy czas skrócenia, czy może, słuchajcie, żebyśmy byli szybsi. Dawajcie, zrobimy wszystkie ulepszenia po jednym. Pach, pach, pach. A zaraz wydamy kolejne żetony i znowu to ulepszymy. Ale tą rankingówkę bym sprawdził. Oczywiście, słuchajcie, jedną rankingówkę wygraliśmy, teraz znowu mamy widzów z Abra Team i wy też możecie być w teamie Abry. Wystarczy mieć właśnie taką koszulkę, opaskę czy breloczek. No ja akurat breloczka, powiem szczerze, używam, bo często mam mega dużo rzeczy w plecaku, a tak to brelok jest w miarę duży, sięgam se, no właśnie, do plecaka i jest, słuchajcie, idealnie. Tutaj widzę, że typo, słuchajcie, ma Ten gość tutaj, Sensei Firefist, ma właśnie tą emotkę, słuchajcie, żelu. No nie, no czemu on odpadł? Kurde, czemu widzowie też tutaj odpadli? Szkoda, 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 słuchajcie, zostało nas dosłownie pięciu, a gierka nie trwa pół minuty, to ja nic z tego, słuchajcie, nie rozumiem. Kompletnie nic z tego, słuchajcie, nie rozumiem, no ale niech będzie. Dobra, jazda, słuchajcie, jazda, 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 bo tutaj ziomaczki naprawdę, słuchajcie, odwalają grubą manianę. Ja oczywiście liczę na to, że uda nam się tutaj wygrać i teraz uwaga, żel! Okej, na niewidce to trzeba uważać, słuchajcie, na tych typów, bo wiadomo, że oni na niewidce mogą być bardzo niebezpieczni dla mnie. Dobra, tutaj sobie przeskakujemy środeczkiem, ładnie, pięknie. Gość naprawdę, słuchajcie, czeka tylko po to, żeby nas, słuchajcie, tutaj pouderzać. Masakra. Dobra, biorę sobie żel, okej. I widzicie, jak ja mam taki żel, to on, słuchajcie, na niewidce nawet... O, próbował, widzieliście? I nie zdążył mnie uderzyć. Ej, on naprawdę chciał mnie uderzyć i nie zdążył. O kurde, i to wszystko, słuchajcie, przez ten żel. O masakra! O masakra! Ej, to jest mega dobra emo... To samo. To samo. O kurde. O kurde, jestem, słuchajcie, w sporym szoku. Naprawdę, słuchajcie. I znowu, i widzicie, oni se wzięli, więc ja sobie biorę tutaj, słuchajcie, żel. Teraz biorę sobie tarczę. Okej, tutaj pach, pach. Nie! Zbagowałem się! Dobra, uratowane. Jeszcze. O kurde. Dobra, pach, pach. Dawaj, dobra. O mygy. O masakra, słuchajcie, uratowane, ale naprawdę tutaj nie było, słuchajcie, w ogóle łatwo. Tutaj powiedziałbym, że była absolutna masakra. Dobra, ja sobie tutaj skaczę oczywiście na to od razu, od razu, od razu. I teraz, słuchajcie, chciałbym wiedzieć, co tutaj się odwali. Dobra, oni się tutaj, słuchajcie... O kurde, ale mnie przycięło, ale dobra, żyję. Najważniejsze, że żyję. O, tutaj, słuchajcie, żel zrobi ogro... ogromną robotę. Widzieliście, jak przeskoczyliśmy? Typ się zbagował! Typ się zbagował! Dobra. Ajajajajaj, teraz jeszcze mnie tutaj przywalił, słuchajcie. Nie! Uratuj się! Nie! No przecież to... Ej, to był jeden z większych niefartów chyba w moim całym życiu. No trudno, gościu kazał się być lepszy, ale żel dowozi. I co tak, pajacu, skaczesz? Gość chyba ma ze mnie bekę. Nie, nie dziwię się. Pozdrawiam, ziomek. Nie ukrywajmy, pajacem to jestem ja i też miałbym z siebie bekę. I widzowie, skoro jeszcze bardziej ulepszyliśmy tą emotkę, tą zdolność, to zagrajmy znowu gierkę standardową, na której może być jeszcze inaczej. Zobaczymy, słuchajcie, liczę na to, że tutaj ten żel akurat dowiezie dość dobrze. Oczywiście, czy on dowiezie, tego, słuchajcie, nie wiem, ale widać, ej, naprawdę, słuchajcie, widać, że jestem szybszy. Ej, totalnie, słuchajcie, mówię to bez beki. Naprawdę było widać, że teraz byłem znacznie szybszy od reszty. O, masakra. Dobra, no to poczekajcie, to podlećmy sobie tutaj i teraz sobie, słuchajcie, tego żelu na przykład użyjemy. O kurde! Ej, nie, naprawdę czuć różnicę. Ale tak naprawdę, a przecież ja mam to na pierwszym levelu. To jest, to jest nieprawdopodobne, słuchajcie, że ja mam to na pierwszym levelu, a już tak bardzo, słuchajcie, czuć różnicę. Przynajmniej moim zdaniem. Oczywiście, wiecie, moje zdanie to moje zdanie. Ono może być totalnie, słuchajcie, fałszywe, ale serio, ja bym powiedział, że to czuję. Że czuję, słuchajcie, tą różnicę. Patrzcie, znowu sobie biorę żel, znowu sobie tutaj lecę, znowu, słuchajcie, jestem jeszcze dalej. Kurde, ty, no naprawdę grubo. Naprawdę, słuchajcie, różnica jest, jest, jest bardzo odczuwalna.
Dawaj. I dawaj znowu z żelem. Ej, czy to nie będzie jakiś mój rekord, słuchajcie? Bardzo dobrze w ogóle poleciałem. Bardzo dobrze, słuchajcie, poleciałem. Chciałbym zobaczyć. O. O, tutaj, tu się nie zaliczają czasy, serio? O, goście mają dobre skiny. I gramy w ogóle z jakimś masterem, więc można wyczuwać tarapaty, ale zobaczmy, jaka mapka nam się trafi. Może coś długiego, wyścigowego? No, ani nie jest to długie, ani wyścigowe, ale spoko, bo wiemy już, że tutaj, słuchajcie, żele też oddają. No, tak. Powiem szczerze, naprawdę nie wierzyłem w to, że żel może, słuchajcie, oddać na takiej malutkiej mapce, ale to wnioskuję, że na przykład na jakimś bombardmencie teraz też by zrobił dobrą robotę. Wiecie, chodzi o to, że ty naprawdę poruszasz się szybciej i naprawdę jest różnica, słuchajcie, naprawdę. Ja mówię to totalnie, słuchajcie, teraz bez beki. Teraz na przykład biorę sobie żel i widzicie, dużo szybciej sobie przeleciałem, unikając ewentualnie uderzenia przez jakiegoś typa, bo on po prostu nie zdążył mnie tutaj uderzyć, albo nawet się nie zastanawiał nad tym, żeby mnie uderzyć, bo po prostu szybko sobie przemknąłem. Naprawdę, słuchajcie, różnica jest, serio jest i nie można powiedzieć, że jej nie ma. Dobra. Jeszcze jedna osoba, słuchajcie, musi tutaj odpaść, więc oczywiście liczę na to, że nie będę to ja. Robię sobie tutaj tarczę, polecę sobie od razu tutaj, teraz się od razu tutaj wrócimy, żeby nie było przypału. Dobra, uderzyliśmy typa, typa, który potencjalnie jest naszym największym zagrożeniem, no ale keep man keep, czyli ten master dalej jest w grze. No i teraz daj coś tłustego na finał, pliska, coś naprawdę dobrego, eliminacyjnego tym razem. O! O! Okej, dość nieoczywista pozycja, jeżeli chodzi o tą nową zdolność. No zobaczymy, słuchajcie, jestem naprawdę bardzo, bardzo ciekaw, słuchajcie, jak to wyjdzie. Ja na pewno zacząłbym, słuchajcie, od spamowania emotką tarczy, bo jednak nie wiem, słuchajcie, co ten typ odwali. On może tutaj do mnie oczywiście podchodzić, on może mi, słuchajcie, tutaj robić sporo naprawdę problemów, więc trzeba, słuchajcie, po prostu uważać. Dobra, biorę sobie teraz żel i właśnie przy pomocy, słuchajcie, żelu jestem w stanie uciekać sobie chociaż kawałek, słuchajcie, od nich wszystkich, co nie? I to jest, słuchajcie, piękne. Dobra, teraz szybka tarcza, bo widzę, że gość odwala, słuchajcie, widzę, że gość naprawdę odwala. On próbuje właśnie tutaj emotkować wszystkich, oczywiście mnie w tym także. Dobra, ale ja mając emotkę właśnie tego, słuchajcie, żelu, będę próbował uciekać przed nimi, słuchajcie, wszystkimi, co nie? Dobra, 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 dobra. On tutaj, słuchajcie, cały czas jest, więc ja teraz sobie biorę, no, tarczę! Uratowane? Dawaj! Nie, dobra, nie wierzę w to.